Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili Dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twojemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A ojciec jego i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Ten oto przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam też prorokini Anna, córka Fanuela, z pokolenia Assera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostawała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej chwili, wsławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecko zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, czytania, jak i okoliczność tej niedzieli Świętej Rodziny oscylują wokół kwestii wiary. Mamy tam Abrahama, który jest tym protagonistą wiary, który ze względu na zaufanie i wiarę w Panu Bogu ta wiara i zaufanie została poczytana jako sprawiedliwość. I ta cała Ewangelia, która kończy się fragmentem dotyczącym życia rodzinnego Pana Jezusa, Matki Najświętszej i Józefa. Chciałbym dotknąć rzeczy związanej z rodziną, którą spaja modlitwa. Ponieważ Ponieważ mamy dwa paradygmaty rodziny. Pierwsze to mamy tej wspólnoty rodzinnej, to mamy Trójcę Przenajświętszą, Ojciec, Syn i Duch Święty, nie mylić z Najświętszą rodziną. Później mamy Pana Jezusa, Najświętszą rodzinę, Józefa, Maryję i Pana Jezusa. I w nich wszystkich jest ta metafizyczna jakość, która wynika z modlitwy. I chodzi mi o kwestię związaną z modlitwą w rodzinie, która niestety kuleje. Ja wam opowiem dwie historie, które z tym są związane. Oczywiście zachęcając do tego, żeby ta modlitwa była. Ja mam świadomość, proszę Państwa, że modlitwa, miejcie tego świadomość, że modlitwa jest najbardziej intymnym doświadczeniem. Dlatego myślę, że jest pewna blokada w tym, żeby w rodzinie każdy sobie, jeśli się modli, to się modli indywidualnie, tak? Ale miejcie również świadomość, że nie akt małżeński jest intymny, bo to różnie bywa, natomiast właśnie najgłębszej sfery intymnej dotyka właśnie modlitwa, czyli duszy. I kiedy ja przełamuję w sobie ten opór i wchodzę we wspólną modlitwę rodzinną, to ja po pierwsze przywołuję łaskę, moc Ducha Świętego do tej rodziny, a jednocześnie otwierając się na tych członków tej rodziny, którzy są ze mną. Więc to po prostu powoduje wewnętrzne otwarcie bardziej, powiedział to takie głębokie. I opowiem wam historię, którą wyczytałem w książce, którą kilka razy już przytaczałem, ale ona jest po prostu genialna, uważam. To chodzi mi o książkę Miracles Do Happen. Cuda naprawdę się zdarzają, Bridge McKenna. To jest taka historia, jedna z tych historii, którą Bridge przywołuje, mianowicie była poproszona o modlitwę za chłopca umierającego na raka, który miał rodzeństwo. I ci rodzice przyszli do niej, ona ma charyzmat uzdrawiania, więc oni przyszli do niej z prośbą, żeby ona się pomodliła i żeby temu dziecku pomóc, temu chłopcu. I ona powiedziała, że no okej, ona się pomodli, ale to nie wystarczy. To też jest tak, to niech się ksiądz pomodli. No ja się pomodlę, oczywiście, że się pomodlę, tylko pytanie, co wy z tym zadaniem robicie? To jest kwestia. I ona powiedziała, ja się pomodlę, owszem, jak najbardziej, ale prosiłabym, żebyście wy się pomodlili razem w domu. Ten chłopiec miał kilkoro rodzeństwa i to rodzeństwo to już tacy nastolatkowie, to wiadomo, bunt, tak, cierpienia młodego Wertera, tak, Sturm und Drang, tak, to już tak z romantyzmu pamiętamy, tak, Sturm und Drang, tak, napór, tak, burza i napór.
Czyli bunt taki wiekowy, więc sam się nie będzie modlił w życiu, tam będzie szybciej poogląda sobie sprośne obrazki w komputerze, niż będzie się modlił. To jest taki okres. I oni w końcu, ponieważ ten ich brat młodszy tak cierpiał, się przełamali i zaczęli się modlić wspólnie. I okazało się, że ten chłopiec wyzdrowiał. Ten chłopiec wyzdrowiał, ten ich brat, braciszek wyzdrowiał. To zabrało to jakiś czas, ale oni odkryli taką zmianę jakościową w swoim byciu razem, że kiedy już w sumie cel osiągnięty, można by, że tak powiem, sprawę odpuścić, ale odkryli, że to ich tak łączy, że wymagali w końcu, on opowiada, że oni sami wymuszali na rodzicach, żeby nie pójdą do szkoły, czy tam nie pójdą gdzieś tam do jakichś zajęć, jeśli się nie pomogą. To się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Też jest ta kultura w Stanach jest troszeczkę inna, bo na przykład wchodzisz do restauracji, to masz w restauracji na przykład na stoliku masz kilka psalmów, w których możesz się pomodlić, bierzesz się za ręce i to jest żadna, żadna, żadna w ogóle filozofia. Towarzystwo się modli, dziękuję Panu Bogu za... U nas my jesteśmy tacy poblokowani, tacy jesteśmy zamknięci i wydaje nam się, że to jest po prostu takie no, nie fajowe, tak? Ta modlitwa jest taka... Dlatego właśnie to jest takie, dlatego że jest bardzo intymna. O, i kiedy wejdziecie w tę sferę, do której was zachęcam, jeśli wam zależy na więzach rodzinnych, bo jak wam nie zależy, to oczywiście to będzie to się działo tylko na zasadzie tylko i wyłącznie kwestii zjedzenia kotleta jeszcze individuellement, tak? Czyli indywidualnie, a chodzi o to właśnie, żeby razem być i żeby razem żyć, bo rodzina jest pewnym elementem wartości, którą pokazuje nam Trójca Przenajświętsza i Święta Rodzina. I tutaj chciałbym dotknąć takiej modlitwy, która jest ważna, a która jest niestety zaniedbana. Mianowicie chodzi mi o Anioła Stróża. Proszę Państwa, ja mam do Was pytanie. Czy Wy w ogóle wiecie, że macie Anioła Stróża? A? Wiecie? Czy z nim współpracujecie? W sensie takim, czy jest modlitwa do Anioła Stróża? No okej. Mam nadzieję, że wszyscy są tym zgodni en bloc. Ale ja chcę Wam opowiedzieć historię, którą przeżyłem, jeśli chodzi właśnie o Anioła Stróża, ponieważ generalnie Anioł Stróż to jest pierwsza modlitwa, która jest odmawiana rodzinnie, póty, póki dzieci są małe. Tak? To jeszcze się z dziećmi rozmawia, a tego Anioła Stróża się jeszcze tam przepracowuje. Po czym, kiedy dzieci wzrastają, Anioł Stróż idzie do lamusa. I dziecko idzie do lamusa, znaczy modlitwa Anioła Stróża z dzieckiem idzie do lamusa i mój Anioł Stróż też idzie do lamusa. Ja już nie pomijam kwestię tego zaproszenia o Aniele Anioła stróża, który przychodzi z tymi intencjami w tej złotej misie, przynosząc na ołtarzu w czasie, kiedy jest taca. Tak? To większość myślę, że wie, że to jest ten moment, kiedy ja daję chwilę, żeby anioł stróż miał z czym przyjść tutaj do ołtarza. Wtedy jest taca, materialna ofiara, ale wtedy anioł stróż też czeka, żebyś ty dał mu intencję dziękczynną za coś i błagalną. No i z tym aniołem stróżem historia jest taka, bo że jest was dużo i jakieś mam nowe twarze, w związku z powyższym tu się tak dzieje per turnum. W związku z powyższym opowiem historię, jak ja tego anioła stróża odkryłem jako już dorosły człowiek. Mianowicie, oczywiście anioła stróża znałem jak najbardziej, bo przecież uczyła babcia i mama i wszyscy i na kolanach i w cały świat, ale później, kiedy przyszły właśnie Sturm und Drang, albo Drang und Sturm, tak, czyli kiedy przyszły okres mutacji i innych spraw związanych z dorastaniem, no to po prostu ten anioł stróż poszedł, no, został zawieszony, taką, no, dostał suspensę, tak, czyli zawieszenie w działalności, chociaż cały czas oczywiście przy nas jest. I on pokazuje na przykład właśnie święty Józef, którego się będziemy tutaj prosić. On na przykład kiedy przyszedł, kiedy dwa razy on nic nie mówi, ale jest historia z nim, że raz anioł przychodzi do niego i mówi, żebyś wziął małżonkę Maryję, tak, bo z Ducha Świętego się to poczęło, a drugie to, żeby uciekał przed Herodem do Egiptu. Tak? To jest właśnie anioł, który przychodzi i ostrzega. Otóż historia była taka, mianowicie byłem, przepraszam za ten frent osobisty, no ale już inaczej nie jestem w stanie. Mianowicie byłem młodym wikarym w katedrze. To uczestnicy koła biblijnego znają tę historię. Mianowicie byłem młodym wikarym w katedrze, pisałem doktorat z teologii biblijnej i chodziłem regularnie na adorację do świętego Marcina na Piwną, bo tam było ciepło. A ja miałem cały czas zapalenie ucha i miałem notoryczny wyciek i w katedrze było zimno. W związku z czym na adorację szedłem, dzień regularnie chodziłem do Marcina, bo tam było ciepło. Ponieważ była ta siostra, zawsze siedziała, tam, pilnuje tam przy wejściu, a widziała, że taki ten młody ksiądz przychodzi, no i pewnego dnia zaczepiła i mówi do mnie, wzięła mnie za rękę i mówi do mnie, tak miała piękne niebieskie oczy, cudowne, miała niebo w oczach. I mówi tak, proszę księdza, w ogóle nic to nie zrobił. Mówi do mnie, proszę księdza, jeśli ksiądz chce mieć dobre relacje ze swoimi tam ludźmi, którzy z otoczeniem, niech się ksiądz modli do swojego anioła stróża i do anioła stróża wszystkich tych, których ksiądz spotka danego dnia. Proszę Państwa, no ja 9 języków obcych, doktorat, 2 fakultety. Ja myślę, ona patrzy na nią i mówię, no co ona mi takie, to te farmazony tu mi opowiada mi historię z 1001 nocy, o aniołach stróża, o ludu, no shit.
No, ale długo nie czekałem, żeby mnie Pan Bóg przerysował w tej pysze. Mianowicie kilka dni później jadę z Sadyby do katedry. Trasą łazienkowską. Przejeżdżam, dojeżdżam mniej więcej do trasy Łazienkowskiej. Wisłostradą jadę do trasy Łazienkowskiej, patrzę, kogut. A to był 96, 97 rok mniej więcej. Kogut. Ja patrzę, więc rozglądam się, za kim ten kogut, ale to na mnie pokazują, żebym zjechał, nie? Zdziwiony. Wyskakuje taki sierżant zażywny, taki wściekły jak 150. No mówi, że gonią mnie od Chełmskiej do Łazienkiego, do trasy Łazienkowskiej, to kawałek. No i wyskoczyli, no i mówią do mnie, że ja przejechałem na czerwonym świetle tę Chełmską. Ja mówię, ja jeżdżę przepisowo. Ja to przeciwnego, ale był tak zły. A jak zobaczył jeszcze, miałem taki prawo jazdy taki w kartoniku, tak, to nie wiem, czy pamiętacie, takie no, papierowe takie. I tam miałem zdjęcie z koloratką. No, ale to był czas taki, że no, jak ksiądz to od razu go do paki, albo trzeba by go wdeptać. Zresztą wchodzimy od nowu w ten sam podobny, że tak powiem, podobny klimat. Jak on zobaczył tę koloratkę, to jeszcze bardziej mu się, że tak powiem, ta piana toczyła. I ta siostra wtedy, jak on powiedział, to mówi, niech ksiądz się modli tą modlitwą Aniele Boży Stróżu mój, tylko niech ksiądz zmienia zaimki osobowe i dzierżawcze, czyli Aniele Boży Stróżu jego, albo ich, albo jej i tak dalej, nie? I ja ni stąd, ni zowąd, ja myślę sobie, kurczę, mówię, byłem tak zdenerwowany, że myślałem, że po prostu się trząsłem i myślę, ten mi zaraz po prostu mnie wdepcze mnie w ziemię. I nie dałem rady pomodlić się w taki sposób, ale westchnąłem. Aniołowie stróżowie, przyjdźcie mi z pomocą. Wyobraźcie sobie, że jak tylko westchnąłem, to on ni stąd, ni zowąd, taki nabzdyczony, wściekły jak 150, jak osa, rozjuszona, on tak jakby go tak tym szpilką, tak jak balon dotknął. I on tak mu zeszło i słuchajcie, on do mnie mówi, a wie ksiądz co? A może rzeczywiście ksiądz nie przejechał na tym czerwonym świetle? Ja powiem jak do dziś. Bośmy tak pod kątem stali. I jak my się tak pod kątem stali, to może nam się było wydawać, że ksiądz przejechał, a może ksiądz nie przejechał. Ja mówię, nie, no to się nie dzieje. Nie, to się nie dzieje. I pamiętam, że się z nim rozstałem, powiedziałem, że jestem w katedrze, odprawiam o 12:30 mszę świętą, tę taką spacerową, tę południową. I zapraszam go, żeby przyjechał. Dużo ludzi przychodziło już wtedy na tę mszę. I mówi, i pamiętam, żeśmy się rozstali, on mówi do mnie, proszę księdza, a ja rozumiem, że ksiądz nie zaprasza mnie, żebym ja tam przyjechał nogami do przodu.
Ta scena, opowiadam wam tę scenę, dlatego że tak mnie Pan Bóg nauczył, przede wszystkim nauczył mnie, że trzeba tego anioła stróża, że powiem, zatrudnić. To jest pierwsze. Przypomniał mi, że on jest. Drugie. Trzecie. Z czasem, toż powiem, ja mam dwóch i znam ich imiona. Ale mi oni odkryli te swoje imiona. Jeden jest od chrztu, a drugi jest od święceń kapłańskich. Ten od święceń kapłańskich nazywam go agentem 00, bo on jest do spraw specjalnych. Naprawdę wysyłam go jak mam trudną sprawę, komuś chcę pomóc, to mówię mu, tam imię wzywam jego i wysyłam go, żeby tam załatwił. Jest bardzo skuteczny. Przywołuję tę historię, dlatego że ja wiem, że ja mogę też dla osób, w sposób szczególny dla osób, którzy są, no, przyjechali na Sylwestra, czy są tutaj nowi, nie znają, nie znamy się, ja mogę sprawiać wrażenie odjechanego i okej, mnie to nie przeszkadza. Mnie to absolutnie nie przeszkadza, że jestem odjechany. Bo odjechanie polega na tym właśnie, że tak samo odjechany był Abraham. Bo odjechanie polega na zaufaniu i wierze, że ta metafizyczna sfera jest i ona jest prawdziwa i ona jest na wyciągnięcie ręki i ona jest bardzo skuteczna. Tylko żeby można było skorzystać z tego potencjału, proszę Państwa, trzeba po prostu po pierwsze mieć świadomość i się do niego odwołać. Więc przywołuję historię z tym aniołem stróżem i muszę Wam powiedzieć, że nie zaczynam dnia bez modlitwy o anioła stróża. Aniele Boży stróżu mój, Aniele Boży stróżu ich, zawsze przy nich są. Dzisiaj jak się obudziłem, to dzisiaj was omodliłem jeszcze będąc w łóżku, właśnie przywołując waszych aniołów stróżów i moich, żeby się dogadywali ze sobą. Ona właśnie ta siostra powiedziała, że jak macie, a zwłaszcza z adwersarzem, żeby jak macie jakiś konflikt, to odwoła się do anioła stróża, niech aniołowie stróżowie między sobą się dogadają i tak na was wpłyną, żebyście wy mogli znaleźć konsensus. No? Tylko proszę Państwa, to wszystko odbywa się w atmosferze wiary, w atmosferze tej metafizycznej energii, no powiedzmy w cudzysłowie, w tym potencjale działania Pana Boga, którego się albo zaprasza do tego swojego życia, albo nie. Albo się go zaprasza do swojej rodziny, chcąc, żeby ta rodzina była szczęśliwa i żeby była spójna, żeby była radosna, albo nie. Albo się to buduje samemu, no i wtedy efekty są z reguły mizerne, ponieważ człowiek jest grzeszny i z reguły jeśli Pana Boga nie przywołuje, no to jest wszystko koślawe. Bez Boga ani do proga. Więc modlitwa, proszę Państwa, może tego anioła stróża warto byłoby odświeżyć, odkurzyć i do tej rodziny swojego przywołać, bo naprawdę warto, a zwłaszcza w sytuacjach takich, jeśli są jakieś problemy, jakieś są konflikty, jakieś są trudne zaszłości, warto sobie to przywołać, żeby w tej duchowej sferze funkcjonować i żyć i budować swoje życie w sposób pozytywny i owocny. Amen.